Dzień dobry widzowie, ja jestem nowy, <clears throat> nazywam się DominoMokino. Na YouTubie też nazywam się DominoMokino. W prawdziwym życiu się nazywam Dominik. To mój pierwszy film, pierwszy raz nagrywam, to mój pierwszy kanał. Więc dziękuję, że mnie oglądacie. Gram od trzech miesięcy w Fortnite'a. I jeżeli chcecie mnie dodać do znajomych, to jeżeli chcecie, no to bierzcie mnie do znajomych. Możecie zaprosić, ja chętnie przyjmę. <clears throat> Ale tylko nie biorę Rosjanów, no bo Rosjanie. Rosjanie, no to nikt ich nie bierze. Właśnie muszę mądrze zaprosić. Więc zostawiajcie łapkę w górę, suba dajcie. Mam nadzieję, że wam się filmik spodoba. Wy to oglądacie już na pewno jak ja już, y, nie wiem, jak na następny dzień, no bo ja to nagrywam o dwudziestej osiemnaście. Y, y, dzisiaj jest wrzesień, y, no to dzisiaj niedziela, no to w niedzielę. Jest dwudziesta dziewiętnaście właśnie. Normalnie na pewno tu teraz, teraz będą same prosy, no bo ja taki średni jestem w Fortnite'a. Możecie napisać, jak wam się podoba, czy gram dobrze, czy nie gram dobrze. Piszcie opinię. Hejty o mnie, hejty na mnie nie działają. Więc jeżeli chcecie hejty pisać, to nie do mnie. O, ale noob. Co chcesz? Więc lecimy. Moja ulubiona miejscówka to jest obupana odkrywka. Coś mi się pojawiło na ekranie. Ale teraz, teraz polecimy tu. O tutaj polecimy. Tu jest bardzo fajne, no bo ja tu... No co jest? Ja tu le, leciałem kilka razy i w większości tutaj przeżywałem. Chociaż widać, tak jakby tu leciało z... Raz tak miałem, że mi pięć osób poleciało tutaj. I nikt chyba tu nie leci. To bardzo dobra wieść.
O ja. Na pistolet. Pompa. W tego Fortnite'cika się trochę gra. Trzy miesiące. Możecie, możecie napisać, czy gracie Fortnite'a, ile gracie Fortnite'a, jeżeli gracie. Więc proszę, <clears throat> coś chciałem powiedzieć, ale zapomniałem. O ja, co ja zrobię? Nie, orzechy. Boże, może beczki? Nie. Coś mi nie idzie. To coś, ja chciałem to wypić. Kto lubi kombata, proszę pisać. Ja tak średnio, ja tak średnio lubię kombata. O ja, ale nie, tego kombata już muszę wziąć. Bo on jest bardzo fajny. Nie dość, że kombat jest fajny, to jeszcze fioletowy. Fiolet mówi dużo. Mam nadzieję, że daliście suba. To mój pierwszy kanał i pierwszy odcinek na tym kanale, więc za bardzo się nie znam. Ryby są bardziej opłacalne, opłacalne niż sprayk, bo szybciej się je zje. O, druga popa. Ej, ja tak chyba zrobię. No ja tak muszę. Znaczy nie muszę, ale chcę. Ale by mi... O, my jesteśmy wygrani. I tylko teraz, czy tu są klucze? Bo mi coś zła... Bo mi takie coś zasłania tutaj. I nie wiem, czy tu są klucze. Za niedługo tego nie będę miał. Wy tego na pewno nie widzicie na filmiku. Co jest? Ale mi się tyle... Dobra, ja tam nie lecę. Może idę. I lecimy, lecimy i pobecimy. Co jest? Ja nie mam macu. To jest w większości najwięcej macu. Pyk, pyk, pyk. Ale maciki lecą, sto jeden maca. Dawaj, rozkocz.
Ej, ja nic nie widzę. Patrz, mam... Ej, czemu ja nie mam kluczy? Ja stamtąd nie wziąłem kluczy. Ale ze mnie nóg. Ja stamtąd nie wziąłem kluczy. Wracamy się po te klucze. To jest najważniejsza rzecz. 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 Becz. Albo mecz. Ale błagam, gdzie ja to zostawiłem? No? Przecież zawsze mi to daje do ekwipunku. Nigdy nie wylatuje. No czekaj, zobacz. Siódemka. No i odebrałem. No powinno mieć ten klucz. To trochę dłużej tylko będzie. Ja no. Ale gdzie ja mogłem to zostawić? Właśnie, to mogłem wszędzie. Wszędzie. Jest. Są tam. Ej, ja idę na samą górę do launchpada. Ej, tu jest launchpad, czy nie? Tak, tu jest. Dobrze lecę. Oto ten. Lecimy, dzieciaczki. Zobaczymy, co mi da snajper bocie. O, ja ciebie przedtem wyjąłem. Co to jest? I co? Reda, ja to... Ja to kocham, ludzie. Ja to biorę, na pewno. Wiecie, że to jest najlepsza broń dla mnie? Takie podchwytliwe to pytanie. Ej, chyba tak zrobię. No, ja tak muszę zrobić. No bo nie będę miał białego le... Le, le, leczenia. Ej, jakiś noob. Dobra, idę ci pomóc. No, chcesz dostać? Normalnie patrz. Oj, oj, oj. Chyba coś ci nie wyszło, co nie? Napiszcie, jak ja gram, czy dobrze, czy źle. Bo ja za bardzo nie, nie wiem. Dla mnie się wydaje, że nawet, nawet dobrze gram. Ale to od was zależy. Mi się bot z... Czemu mi się bot zbugował?
I'm the end. Normalnie muszę patrzeć, czy dobrze idę. Ja ciągle muszę patrzeć na mapę. Bo pyk, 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 pyk. Normalnie kolejne sto max. Pyk, pyk, pyk. czterdzieści dwa max. Normalnie też królestwo. Ej, czemu ja tylko spotkałem jedną osobę? Dawać mi jakieś osoby. Ja z takim lot, ja z takim lutem mogę wygrać, tylko żeby może jakiegoś S M G-ka zamiast tego D M R-a mieć i by było spoko. Spoczko. O ja. Ja myślałem, że to jest jakiś człowiek. I na rynku powinno ku-. Nie no, na rynku ktoś musi być. Jest ktoś na rynku. Zobaczymy. Cichutko. O ja. Biorę S M G i nara. Nikt mnie nie ma. Chociaż... Patrz, ja. No co jest? Aha. No Maciuś, lecimy. Ej, tu nikogo chyba nie. Chociaż flaga jest podniesiona, to znaczy, że ktoś tu był. A ja to jedenaście minut nagrywam i to jest nie no... A to dużo. A to dopiero moja pierwsza gierka. Ale dobrze nawet mi idzie. Znaczy no średnio mi idzie. Jeden kill to za mało. Lecimy... Gdzie teraz będą ludzie? No, no na tym, tym... Na pewno o tam będą gdzieś to. Znaczy nie tam, tylko gdzieś ta skrzynia. I na obłupanej odkrywce, no bo tam był klucz. To znaczy, że przed chwilą właśnie ktoś... Ale nie, mi się wydaje, że ktoś na pewno jest na siodło szaleństwa. Tak mi się coś wydaje. Ale nie wiem.
Normalnie lecimy. W ogóle jeszcze nie mam złota, bo ostatnio wydałem na coś. Dobrze. Ej, bot, szybciej. Szybciej tym młocie. Ja pamiętam, jak w grze był taki młot. Tylko że ja wtedy nie grałem w Fortnite. Bo ja gram od trzech miesięcy. Wiecie, co mi brakuje? Tylko jakiegoś człowieka. Albo ludzi. Co maciki pozbieram. Jak normalny człowiek. dziewięćdziesiąt siedem maksa. Dużo. Ej, nie gadaj, że tego nie można rozwalić. Tak coś myślę. Mój, mój, in, moja inteligencja, czyli po moim, bo ja mam swój język jakby. I na pewno dużo osób, nikt nie zrozumie mojego języka, no bo to mój język. Wow, łanina. Ale lecimy. Ale to bardziej będę gadał po polsku niż po dominikańsku. A ja mam już... Dobra, y... teraz tylko jakiś kill. Bo pana odkrył. O ja, aż spadł. Tam się nawalał, więc tam idziemy, gdzie się nawala. Ej, to znaczy, że ktoś był na siodło szaleństwa. Albo niedaleko. Lecimy. No ja tylko... O ja, człowieku, weź mnie jest. Halo, gdzie się nawalać? Dobra, nawalali się gdzieś i... Ej, co jest tego? Ej, co jest? To tu dalej jest? A się to długo otwiera. Uuu, maleńki. Kto lubi snajpa? Pisać. Kto lubi snajpa, proszę. Dobra, dla kogoś za darmo to zostawię. Ja idę tylko na bitkę.
A to można rozwalać? Nie, nie można. A to można... No każdy wie, że można. Dobra, macy już są. Tak chcę sprawdzić. No nie. Normalnie teraz będę bił macy dla mojego... <laughs> Dla kogo właśnie? Ej, to tam się nawalają. O tam. Znaczy nie tam, tylko na wyspie. I to ja muszę zbudować jakieś ogromne imperium. Zobaczymy, czy, czy ktoś tam coś dostał. Uuu, maleńki. Wiedziałem, że tam coś będzie. Ale nie wiedziałem, że lepsze są. Zbieramy macy, chociaż że ich, że ich dużo mamy. Zbieramy macy, bo my ich dużo mamy. Chociaż po co więcej zbierać? Ja idę zobaczyć, jak tam na wyspie. Dobra, lecę. Wow. Gdzie on to? Dobra, jestem ci. Tam był jakiś gość, który teraz na pewno wszystko wygra, bo ma laser. A wiecie, że laser to jest po prostu... Ale skej jest. Nie wiem, mnie nie może. Dostał prawie. Nie, mój boss. Mój boss, mój boss. Znaczy mój kolega. Nie! Spadaj. Nie! Nie możesz mnie zniszczyć! Cicho. Nic się właśnie nie stało. Właśnie nie zabiłem. Ej, ale szczęście, ludzie. Teraz tylko jakieś białe leczenie. Dawać leczenie. No ja, ale mało. To znaczy, że... Ja muszę zobaczyć, czy ktoś tam jest. Nie, nikogo już chyba nie. Ja kogoś tam widziałem. I kogoś tam widziałem.
Kurczę, on na mnie leci. A ja nie mam matsu. Ale Lipton. Ej, ale ja mam lipę. No nawalaj mnie, Maciuś. Nara. Wiedziałem. Coś tak czułem. Dobra, to mój pierwszy film. Możecie mnie ocenić. Możecie mnie ocenić, tak jak mówiłem. No i dawajcie. <clears throat> Piszcie w komentarzu różne rzeczy, jakie chcecie. <clears throat> No i to jest dzisiaj na tyle. Narka. I good.